Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Paulina i dzisiaj mam dla Was film 5 porad, jak spędzić walentynki samotnie. Będą takie małe porady od nastolatki dla nastolatki, ponieważ w tą niedzielę mamy już to piękne święto miłości, jakim jest Dzień Świętego Walentego. Walentynki jest to czas obdarowywania się prezentami z okazji miłości, pokazywanie sobie, jak bardzo się kocha. Ja uważam, że walentynki to nie tylko obdarowanie tą miłością swojego partnera, ale i również osoby, które darzycie jakąś tam sympatią, bo przyjaciółkę, chłopaka, dziewczynę, mamę, każdego darzymy inaczej tą miłością i uważam, że nie powinno się tylko myśleć w ten sposób, że och, mam chłopaka, no to mogę świętować walentynki, nie mam chłopaka, nie mogę świętować walentynek, ponieważ naprawdę możecie spędzić ten dzień chociażby z przyjaciółmi. Dlatego zapraszam Was do oglądania, aby poznać 5 fajnych porad na ten dzień, bez płaczu, a za to z uśmiechem na twarzy. Jak samemu spędzić walentynki? Porada pierwsza, wieczór filmowy. Słuchaj. <clears throat> Stwórz listę swoich ulubionych filmów bądź filmów, które zawsze chciałaś obejrzeć. Jeśli nie przepadasz za filmami, wybierz swój ulubiony serial, który lubisz i sprawia Ci przyjemność. Kiedy lista będzie już ogromna, usiądź sobie wygodnie, no niekoniecznie wieczorem, bo wiadomo, obejrzysz po prostu te wszystkie filmy w jedną noc i będziesz bardzo zmęczona, może zacznij sobie po południu. Kiedy stworzysz tą listę, usiądź przed telewizorem, przed komputerem i zrób sobie maraton filmowy. Oczywiście wiadomo, w tym dniu najlepiej sobie oglądać jakieś komedie romantyczne, bo jest tak klimatycznie, wiecie, walentynki, ale jeśli naprawdę nienawidzisz, nie cierpisz tego święta i masz mdłości, kiedy widzisz te serduszka i kolor czerwony, zawsze możesz sobie włączyć jakiś horror albo kryminał. Każdy film jest dobry, <laughs> byleby ci się tylko podobał. Pamiętaj o tym, aby kupić sobie przepyszne lody, może jakieś ciacho, a najlepiej popcorn i rozkoszuj się tą chwilą. No, filmy są super, seriale również, ja również uwielbiam seriale i dlaczego by nie spędzić tego dnia właśnie przed telewizorem?
Możesz płakać w poduszkę razem z główną bohaterką, ponieważ zostawił ją chłopak, albo bać się pod swoją kołdrą, ponieważ oglądasz straszny film. Wybór należy tylko i wyłącznie do Ciebie. A jeśli lubisz otaczać się gronem swoich przyjaciółek, które również nie mają ani chłopaka, ani dziewczyny, również są samotne i nie mają planów na tegoroczne walentynki, zaproś je do siebie i zróbcie sobie mały maraton filmowy wspólnie. Możecie powymieniać swoimi ulubionymi serialami, filmami i stworzyć taki, wiecie, mega klimacik. To wszystko już zależy od Waszej wyobraźni, ale gwarantuję Wam, że zabawa jest świetna, bo ja również brałam udział w takich maratonach filmowych. Pomysł drugi: wspólne pichcenie. No przecież nie ma nic lepszego niż słodycze albo ulubione przysmaki, przekąski, no w ogóle jedzenie. Fajnym pomysłem jest zaproszenie do siebie koleżanek, które właśnie tak jak Ty nie mają swojego walentego, aby spędzać walentynki <clears throat> miłośnie. Zaproście siebie nawzajem, przygotujcie składniki i upieczcie razem babeczki. Babeczki są przepyszne, bardzo szybko się je robi, no i w sumie jest przy nich trochę zabawy, trochę brudu, no ale w ekspresowym tempie możecie stworzyć coś niam. Przy pieczeniu będziecie miały świetną frajdę, a po upieczeniu frajdę z jedzenia. Podczas jedzenia możecie sobie plotkować, bawić się przy świetnej muzyce, a jeśli jesteście pełnoletnie, no to również i przy lampeczce wina, no kto komu zabroni. Żeby było ciekawiej, możecie zrobić w sumie lukier, kupić jakieś takie specjalne, wiecie, do ozdoby, cukrowe, jakieś kryształki i ozdobić swoje babeczki, albo na przykład bitą śmietaną, z bitą śmietaną, tak na górze kremem. No, wyglądają ślicznie i aż się chce je jeść, bo są takie apetyczne. Jeśli w sumie nie lubicie babeczek, zawsze możecie upiec coś innego, no wybór jest ogromny. A jeśli w tym dniu chcesz postawić na siebie, chcesz spędzić ten dzień sama z sobą, znajdź czas dla siebie. Kolejny punkt to dbanie i odnowa. Tak go nazwałam. <laughs> Zrób sobie długą, gorącą kąpiel. Najlepiej, wiecie, z jakimiś kulami, olejkami. Później przygotuj sobie jakieś maseczki, peeling. Ja uwielbiam peeling. Na końcu możesz zawsze użyć balsamu. Pamiętaj, po kąpieli zawsze używać balsam. Świetnie działa na skórę. Kiedy już wreszcie wyjdziesz z łazienki, będziesz się czuła taka odprężona i zrelaksowana. Wtedy możesz zrobić sobie gorącą herbatkę albo czekoladę, jeśli na dworze jest zimno. Wziąć dobrą książkę, usiąść pod kocykiem i rozkoszować się tą chwilą sama z sobą. Bo jak dobra lektura Cię wciągnie, to już godziny zlecą Bardzo szybko. I najważniejszą zasadą jest to, że podczas tego relaksu, podczas czytania książki, odpoczywania, nie używaj telefonu. Nie warto. Nie warto siedzieć w Instagramie, przeglądać, co robi moja koleżanka wraz z chłopakiem, o, ta jest na randce. Nie. To ma być czas dla siebie, masz sama z sobą się zrelaksować, odpocząć. Fajnym pomysłem są też czasopisma podczas kąpieli, jeśli nie lubisz po prostu sobie leżeć w wannie jak syrenka, no to zawsze możesz sobie wziąć jakieś czasopisma, posprawdzać, co będzie w tym roku na przykład modne na wiosnę. Czwarty mega świetny pomysł, jak spędzić walentynki: spraw sobie przyjemność. No przecież święta obdarowujemy się prezentami. Ale walentynki to również święto. Czemu by sama sobie na przykład nie kupić, nie sprawić przyjemności prezentu? Możesz sobie kupić coś fajnego, coś, co chciałaś, ale w sumie to zawsze jakoś tak zwlekałaś. Możesz na przykład zamówić swoje ulubione danie z restauracji, tylko polecam w tym dniu nie zamawiać jedzenia z McDonalda. Uwierz, są restauracje, które oferują 100 razy zdrowsze i smaczniejsze jedzenie niż McDonald's. Ja uwielbiam kupować sobie sama prezenty, kiedy wiem, że to jest prezent taki ode mnie dla mnie. Wtedy czuję się również tak wyjątkowo, fajnie, mam trochę taką satysfakcję, że wow, kupiłam sobie w końcu coś, na przykład zbieram na to pieniądze, albo w sumie nawet nie zbierałam na to pieniędzy, wiecie, kupiłam sobie prezent na spontanie, no bo każdego cieszą prezenty, a nie trzeba prezentów tylko dostawać, można sobie kupić i podarować samemu.
A moja
Piąta porada, pomysł, jak można spędzić walentynki. Jest to sposób dla osób, no w sumie mój film jest tak głównie skierowany do dziewczyn, ale w sumie jeśli jakiś chłopak to ogląda, no to wiadomo, też możesz z tego skorzystać. Jest to pomysł dla osób, które właśnie tak jak ja celebrują walentynki nie tylko jako święto zakochanych, ale święto po prostu pokazywania swojej miłości do bliskich, których uwielbiamy. Wystarczy spędzić ten czas razem z rodziną. Jeśli wiesz, że twoi rodzice nie wybierają się na jakąś szczególną randkę do kina, do restauracji czy w ogóle i będą spędzać ten czas w domu, twoje rodzeństwo również będzie siedziało w domu, spędźcie ten czas razem. Możecie wyjść na bardzo, bardzo długi spacer, na przykład do parku czy do lasu. Teraz śnieg jest za oknem, to jest po prostu przepięknie. Możecie pojechać na jakąś górską wycieczkę, ale jeśli wolicie spędzić ten czas w domu, Planszówki są świetną opcją. Naprawdę. Planszówki to są najlepsze gry do spędzania czasu razem, czy to z rodziną, czy ze znajomymi, a czas również nie dość, że się spędza świetnie, to szybko leci. Pokaż swoim rodzicom, pokaż swojej siostrze, że ci po prostu na nich zależy. Możesz też w sumie im coś małego podarować, jakieś, nie wiem, ciasteczka, albo po prostu jakieś laurki dla siebie, dla przyjaciół, dla rodziny, jakie zrobisz z okazji walentynek. W sumie to już zależy od Twojej wyobraźni. I to były w sumie wszystkie pomysły, jakie dla Was przygotowałam. Chciałam 5, nie chciałam więcej, bo chciałam po prostu, wiecie, żeby to było jakieś takie typowe, nietypowe, szybkie do realizacji, przyjemne. No mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że dziewczyny, które nie mają swojego walentego, czy dziewczyny, nie martwcie się, walentynki są super, zawsze możecie je spędzić z przyjaciółkami, które również są singielkami, nie ma co się zadręczać przez to, że nie ma się partnera. A słuchajcie, na drugi dzień jest wasze święto, bo jest dzień singla, możecie dalej balować, więc 2 dni balangi, no kto by nie skorzystał? Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że skorzystacie z tych rad, możecie udostępnić mój filmik swoim przyjaciółkom, które zadręczają się, że nie będą miały co robić w ten dzień i będą bardzo pesymistycznie do tego podchodzić. Życzę Wam świetnych walentynek, super dnia singla, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!